Program Profilaktyka Moje Zdrowie zastąpił właśnie program Profilaktyka 40+. Czy Pana zdaniem ten nowy program wyrówna nierówności w dostępie do profilaktyki?
Niestety program Profilaktyka 40+ się nie powiódł. Z prostego powodu. Nie było informacji o tym programie. Zaledwie 10% skorzystało z tego programu. Postanowiliśmy to odwzorować troszkę na programie Profilaktyka 40+. Wprowadziliśmy program Moje Zdrowie. I chciałbym nawiązać do tego, o czym mówiliśmy tutaj na naszej konferencji. Rzeczywiście, może wprowadźmy obowiązkowe odwoływanie wizyt przez pacjentów, którzy stoją w kolejce do lekarza specjalisty. Obowiązkowe. Jeżeli pacjent takiej wizyty nie odwoła, w tym momencie przez 2 lata nie może dostać się do tego specjalisty na Narodowy Fundusz Zdrowia, bo tak nie może być, że jedni naprawdę czekają, a drudzy sobie po prostu ignorują, nie przychodzą, bo akurat mieli inne sprawy, a inni po 2 lata czekają. Druga sprawa, jeżeli chodzi o program Moje Zdrowie. Rzeczywiście, ja często słyszę, że badania są drogie, a tu proszę bardzo, mamy bardzo szeroki panel dodatkowych badań, które wyszły w tym program Moje Zdrowie. To, co już mówiłem, krew utajona w kale, PSA dla mężczyzn, kreatynina akurat była, te przeciwciała anty-HCV. Także naprawdę zachęcam do tego, żeby korzystać. Może zróbmy go też obowiązkowym. Jeżeli pacjent korzysta z usług Narodowego Funduszu Zdrowia, to myślę, że ten bilans zdrowia powinien na wejście w swojej przychodni, w której do każdej należymy, każdy z nas należy do jakiejś przychodni, zrobić go obowiązkowo. Zróbmy ten program obowiązkowy, żebyśmy nie obudzili się, jak to się mówi, z palcem w nocniku i po 4 latach dowiemy się, że znowu program Moje Zdrowie 10% pacjentów skorzystało. Dlatego bardzo się cieszę, że tutaj jestem, że te organizacje właśnie pacjenckie, one muszą o tym mówić. Żebyśmy skończyli z tym mitem, że badania są drogie, a obok jest kilkanaście badań, które możemy wykonać bezpłatnie, tylko wystarczy trochę chęci i rozmowa z pielęgniarką czy lekarzem w podstawowej opiece zdrowotnej. Myślę, że z panią pielęgniarką wszystko, każda pielęgniarka doskonale zna ten program, bo on jest zmodyfikowany tylko, a 4 lata pracowały w programie Profilaktyka 40+, także dla nich to nie będzie żadne odkrycie.
A jaka będzie rola POZ-ów, żeby ten program zakończył się sukcesem, żeby ludzie chcieli z niego korzystać?
Informacja. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, jeżeli pacjent jest i czeka na lekarza w podstawowej opieki zdrowotnej, powinny być informacje na temat tego programu, bo wszystko zaczyna się w głowie, to co ja zawsze mówię. Oczywiście my możemy wprowadzać zakazy, e-papierosy, to co teraz robiliśmy, też o tym wspominałem, ale uważam, że w każdej szkole w Polsce powinien być ten słynny plakat, że papierosy są do D.
Żeby młodzi ludzie widzieli ten plakat naocznie. To jest genialny plakat i myślę, że w każdej szkole powinien być wyeksponowany na czołowym miejscu, że papierosy są do D. Wszyscy znamy ten plakat. I tak od tego zacznijmy, prostych metod.